Siemano, dzisiaj nauczymy się takiego ruchu, jakim jest two-handed palm, czyli palmowania karty dwoma dłońmi, a cały ruch prezentuje się w ten sposób. I mamy dziewiątkę pik spalmowaną pod prawą dłoń. Jeszcze raz, bo czemu nie? Cyk. Zrobione. I już Wam tłumaczę krok po kroku, co musicie zrobić, aby wykonać ten ruch. A więc grip. Grip jest taki, a nie inny. Zobaczcie. Trzymamy talię w ten sposób. I pierwsze, co musicie zrobić, to pod nieuwagę widza, na przykład jak trzymacie z nim kontakt wzrokowy, zrobić pinky break, czyli tą pierwszą górną kartę oddzielić od reszty talii. Możecie właśnie zrobić to trzymając kontakt wzrokowy z widzem, albo całkiem tam opuścić tą talię koło ciała, zrobić coś takiego, no i oddzielić tą kartę. Więc pierw robicie to i jak macie pinky break, to zabieramy się do dalszej części robienia tego ruchu. Jeden punkt podparcia górnej karty to kciuk lewej dłoni, drugi punkt podparcia tej górnej karty to palec najmniejszy prawej dłoni. Dokładnie w tym miejscu styka z tą górną kartą i to pozwala nam na taki ruch. Karta może swobodnie się poruszać w takiej płaszczyźnie, widzicie. Więc jeszcze raz, cyk, cyk, cyk. I tak naprawdę teraz sobie wsuwacie tą kartę pod prawą dłoń. Widzicie? Oto cały palm. Jak to robicie, to w tym momencie możecie delikatnie docisnąć sobie tą kartę o talię, tak do talii, co sprawia, że ona jeszcze bardziej Wam będzie dolegała do dłoni, nie? Więc cyk, cyk, lekko sobie możecie docisnąć i spalmowaliście kartę. Te dwa palce, kciuk i ten palec, tak naprawdę kontrolują to, w jakim stopniu, widzicie, on jest tutaj, ten drugi palec, w jakim stopniu ta karta ma leżeć pod naszymi palcami, nie? Widzicie? Wkładamy sobie tą kartę tymi dwoma palcami i kontrolujemy właśnie, w jakim stopniu ona ma być schowana pod paluchami. Dociskacie tym kciukiem do tego palucha i tym też dociskacie krawędź karty. Jak złapiecie karty w dłoń, to zauważycie, o co chodzi. Cyk, cyk i cyk.
Oto cały two-handed palm. Co jeszcze polecam? Ściśnijcie paluchy, nie? Żeby nie było tych okienek, albo żeby nie były takie duże, bo ja akurat mam mega kościste palce, to nawet jak je ściskam, to jest trochę ta luka. No ale zawsze mniej widać tą kartę, niż jakbyście w ogóle tego nie zrobili, nie? Więc polecam to robić. No i co? No i po prostu chwyćcie za talię kart. No i uczcie się tego ruchu, bo na pewno Wam się przyda. A ja się z Wami żegnam. Na razie.